Prawo to dla mnie narzędzie kształtujące uczciwe społeczeństwo.
W psychologii odkrywam tajemnice ludzkiej natury.
In saving people, I learned that every second matters.
I want to create a reality that we haven't experienced yet.
W ochronie kraju widzę swój obowiązek i pasję.
W fizjoterapii odkrywam możliwości ludzkiego ciała.
W medycynie każda diagnoza to krok ku nadziei.
Save people.
Code the world.
Walczyć o sprawiedliwość.
Bronić wolności.
Rozumieć ludzi.
Przywracać do formy.
Leczyć ludzi.
Jesteśmy Akademią WSB.